No.
Rodzice najczęściej, jak wiemy, mają problem taki, że dzieci za dużo używają telefonów, komputerów i w ogóle, a największy problem to jest przetłumaczyć dziecku chyba, żeby grało mniej.
Ojku, tak.
Żeby nie grało za dużo w węża.
Nie, no, nie, no. Trochę taka historia, słuchajcie, z Japonii, która oddaje węża trochę. Chodzi o granie w WoWa, czyli w World of Warcraft. I ojciec miał syna, syn grał w WoWa i to powiedzmy sobie szczerze, chyba że w LoLa grał, nie? Ale chyba zdaje mi się, że w WoWa. Ale niech będzie, nie, to grał.
Okej. Strzelanka.
14 godzin dziennie średniej, tak
Ojej.
Oj, oj, oj.
wyglądał czas gry tego syna. No i ojciec mu mówił, nie graj, wyłączał mu komputer, wyłączał prąd. I wiecie, ten chłopaczyna, wiecie, jak to dzieci sobie radzą. Radził sobie doskonale, tu coś tam miał, tu prąd, tu coś. Więc ojciec wymyślił patent, w zasadzie można powiedzieć trochę genialny, bo zapłacił innym graczom, żeby oni dojeżdżali tego syna.
Generator sobie kupił.
Na ile znalazł takich z najwyższymi gwiazdkami i kazał im go dojeżdżać, żeby on przegrywając non-stop został zniechęcony.
Eliminacja.
Wymyślił taki patencik.
Ma genialne!
Mhm, pomyśleli rodzice.
O matko!
Pomyśleli gracze.